Wybierz tego największego! Wybierz tego najlepszego!
A witam sąsiada!
A, witam, witam, witam. Witam, witam. Oj. Oj. <laughs> Dziś wybieramy, jutro słodycz mamy. Dziś wybieramy, jutro słodycz mamy. Dobre hasło, co?
A na co sąsiadowi hasło?
A ja na co? Kampania się zaczyna.
<laughs> Chyba się kończy.
Jedna się kończy, druga zaczyna. Kampania zawsze trwa, a ja szukam najlepszego hasła wyborczego. Wybieramy tylko jednego.
Ja. A sąsiad na kerego bydzie głosowoł?
Ja na tego najlepszego.
A, no niby tak trza, no.
A sąsiad na kogo?
Jŏ, a jeszcze niy wiym.
Aha, to sąsiad należy do tych niezdecydowanych.
No wiysz, sąsiŏd, no kożdy mi sie jakoś podobŏ.
Ale nie każdy jest jednaki. Jeden ma okrągłą główkę, drugiemu wszędzie włoski rosną, a trzeci jest smukły.
No ale przeca niy je ważne to, jak wyglōndŏ, ino to, co mŏ w środku.
To w każdym z nich to jest taka słodycz. A to nie wiedział sąsiad? Wystarczy spojrzeć.
Ale pozory mogą mylić.
Dlatego trzeba wybrać tego, co najwięcej daje.
<laughs> Ja, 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 łatwo pedzieć. A jak to sprawdzić?
A to samo wyjdzie. Najpierw go czyszczą, obdzierają z wszystkiego, co do niego przylgnęło, myją, retuszują, tak żeby wyglądał na świeżego. I do wyboru.
A po wyborach?
Wszystko na przemiał. Tak, żeby z niego ta cała słodycz uciekła. I zostaje sama melasa.
Sąsiad to gŏdŏ, jakby chodziło ô wybór nojlepszego buraka.
No tak. To niedługo zaczyna się kampania buraczana. Będziemy wybierać najlepszego buraka. <laughs> A sąsiad to o jakiej kampanii myślał?
Jŏ... Dej, sąsiad, tyn napis.
Dziś wybieramy, jutro słodycz mamy. Dziś wybieramy, jutro słodycz mamy. Wybierz tego najlepszego. Wybierz tego najlepszego. Wybierz tego najlepszego. Wybierz tego jutro słodycz mamy. Dziś wybieramy, jutro słodycz mamy.